Dzień dobry. Dzisiaj krótko o tym, jak zilustrować, jak pokazać, jak namalować pole elektryczne. Żebyśmy mogli to zrobić, potrzebujemy pewnej umowy, że będziemy to robić przy pomocy linii sił pola elektrycznego. Tak będziemy nazywać te linie, przy pomocy których będziemy rysować pole elektryczne. A więc co to są te linie sił, później jak wyglądają wokół pojedynczych ładunków, wokół dwóch ładunków i w polu jednorodnym. I na końcu, co to jest ładunek próbny. Zacznijmy od prostego przypomnienia, czyli kiedy rysujemy siłę, to siła zawsze jest przyłożona do ciała, na które działa ta siła. Tutaj mamy jakiś ładunek dodatni, na który działa siła skierowana w prawą stronę. Co by było, gdyby tych ładunków dodatnich było więcej? Jeżeli tych ładunków dodatnich będzie więcej, no to siła elektryczna też będzie działała na każdy z nich odrębnie, no i będzie w którą stronę skierowane. My tutaj nie wiemy, dlaczego ta siła działa akurat w prawo, no ale wiemy, że działa w prawo. Więc jeżeli tych ładunków będziemy mieli więcej, to te siły działające w prawo będą się układać wzdłuż pewnych linii. I to właśnie są te linie sił pola. Czyli linia sił pola to nie są linie siły, które działają na pojedyncze ładunki, tylko jakby złożenie tych sił. Kiedy dodamy te siły do siebie, to utworzy nam się taka jedna linia, ona nie zawsze będzie linią prostą, może być krzywą, i to będzie właśnie linia sił pola elektrycznego. Długa nazwa, linia sił pola elektrycznego, ale taka jest po prostu ta nazwa. Linia sił pola, linia sił pola elektrycznego. I teraz jak wyglądają te linie sił wokół różnych ładunków? Zwróćcie jeszcze tylko uwagę, że tutaj umówiliśmy się, że to będą ładunki dodatnie. Dlaczego? No tak się umówiliśmy. Taka jest umowa, że to są ładunki dodatnie, więc te linie zawsze będą od plusa do minusa skierowane. No to jak? Jak to wygląda wokół ładunku dodatniego? Więc jeżeli mamy ładunek dodatni, to te linie, to te niebieskie, te linie są rozłożone tak, jak słoneczko, takie promyczki, od tego ładunku dodatniego, dlatego że te siły elektryczne działają od ładunku, odpychają się. Pamiętacie, tamten ładunek też był dodatni. Czyli to są siły odpychające, więc będą wychodzić na zewnątrz. Czyli będzie to taki kształt przypominający właśnie słoneczko, których linie wychodzą na zewnątrz. Gdyby to był ładunek ujemny, to linie będą też przypominać słoneczko, też będą się centralnie zbiegać, ale tym razem będą się zbiegać do środka, dlatego że ładunki dodatnie i ujemne się przyciągają. Taki kształt pola w formie słoneczka, takie, gdzie te promienie się centralnie spotykają ze sobą, nazywa się polem centralnym. Polem centralnym. Jeżeli byśmy mieli dwa ładunki, to te linie sił pola dalej będą centralne, ale w tych miejscach, gdzie te ładunki się zbliżają do siebie, będą się starać tak zakrzywić, żeby się nie spotkać.
Czyli mamy tutaj dwa pola centralne, ale mocno zdeformowane w środku, jak widzicie. Jeżeli byśmy wzięli ładunek dodatni i ujemny, to sytuacja się zmieni. Zobaczcie teraz. To jest ładunek dodatni i ujemny. I teraz te linie wręcz się spotykają. Nie? Spotykają się, bo mogą wyjść z ładunku dodatniego i wejść do ładunku ujemnego. I taki kształt pola, taki rodzaj dwóch ładunków przeciwnych położonych obok siebie, nazywamy z kolei dipolem elektrycznym. Dipol, bo di oznacza dwa, a więc jest to dipol elektryczny. Czyli kiedy mamy dwa ładunki, to linie sił pola albo się będą odpychać, nie chcą się spotkać, kiedy to są te same ładunki, lub jeżeli to są przeciwne ładunki, czyli jeżeli to jest dipol elektryczny, to będą się spotykać i tworzyć taki układ. To pole, jak widzicie, jest centralne tuż przy ładunkach, ale potem już jest mocno zdeformowane. Mamy jeszcze jeden rodzaj pola, w którym mamy takie rozciągłe ciała, czyli mamy dwie takie okładki kondensatora, które jedna jest naładowana dodatnio, druga jest ujemna i wtedy pole jest idealnie jednorodne, równomierne. W takim polu we wszystkich miejscach siła będzie dokładnie taka sama. Linie sił, te niebieskie, linie sił pola są do siebie równoległe. No i to właściwie wszystko. Jak chcecie narysować pole elektryczne, to musicie pamiętać, że jest zawsze od plusa do minusa. Taki jest jego kierunek. Te linie, zobaczcie, nigdy się nie spotykają, nie przecinają się, zawsze są obok siebie. I w zależności od tego, czy to jest pole centralne, jednorodne, czy dipol, będą inaczej wyglądać. No właśnie, bo mamy takie trzy podstawowe nazwy pól. Pole centralne, czyli te promyczki, pole jednorodne, czyli te takie równoległe linie i ten dipol elektryczny, gdzie z plusa wychodzą i wchodzą do minusa. I wracając do samego początku, linie rysujemy tak, jak gdyby tam działały te siły elektryczne na ładunek dodatni. Czyli gdybyśmy tutaj wszędzie gdzieś dali ten ładunek dodatni, to on się będzie wzdłuż tych linii poruszał. Ten ładunek dodatni nazywamy właśnie ładunek próbnym. To jest tak ta nasza umowa. Tak się umówiliśmy, że będziemy tym ładunkiem próbować w tych polach, gdzie on powinien być. Czyli taki ładunek do próbowania. Te linie, one, zobaczcie, odpowiadają prawdziwym sytuacjom. Jeżeli obejrzeliście film z doświadczeniami, no to wiecie, że tutaj mamy naładowaną kulę, tu są dwie naładowane kule, tutaj mamy takie naelektryzowane dwie elektrody i zobaczcie, mamy pole centralne, dipol elektryczny i pole jednorodne. Czyli że rzeczywiście te rzeczy, które rysujemy, one naprawdę się dzieją. Rzeczywiście to pole tak wygląda. I to wszystko. Myślę, że to dosyć proste informacje. Dziękuję bardzo.